A więc siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale z... No co ty...
Ha!
Co, co ty robisz?
No co co robię? Spycham cię.
<laughs> Dokładnie, z Mimkiem. Dzisiaj będziemy nagrywać Survivala z Mimkiem. Bardzo ciekawy wstęp mi, jak podobał mi się. Dobra, już widzę, że tutaj speedrunujesz, dobra.
Czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, widzowie. Jeszcze jedna informacja.
No, dawaj.
Wiem, to będzie, to zabrzmi jak jakaś autopromocja albo coś innego. Wbijcie na kanał mój i Noxa. Pod kanał pod nazwą Noxqi.
Dokładnie, wbijcie na kanał Noxa, ma...
Tam, Szymonek, damy, podlinkuję wam chyba raczej kanał.
No spokojnie, na, nawet na ekranie wam nawet mogę pokazać teraz te kanały, jeśli byście na sto procent wiedzieli. No i w sumie tyle.
Nie no, podlinkuj to tam po prostu w opisie i tyle.
Jeszcze, jeszcze do opisu właśnie dam ten, ten. Ale dobra, zacznijmy survivala, bo się...
Szczególnie, bo tutaj gdzieś była kopalnia taka większa, więc czekaj, za chwilę zrobię ci kill off i tam idziemy w tym momencie.
Dobra, ja sobie też trochę drewna już skopię, bo wiadomo, że jak znalazłeś w sumie kopalnię, no to wiesz, jak znalazłeś w sumie kopalnię,
A ja mam farta do... Okej, okay, trzymaj kill off.
to się przyda dużo drewna. E, dobra, o dzięki, dobra. E, czekaj, ja na pewno dokopię po prostu więcej drewna. Żeby, no dobra, po prostu będę miał te pięć drewna przy sobie.
Chodź.
Dobra, dawaj. Pokaż.
Czekaj, tylko gdzie ona była najpierw, to muszę znaleźć.
Ej, no przecież jestem głodny, dobra tam.
O, tutaj, już ją widzę.
Okej. O, ale uważaj, bo ty się jeszcze zabijesz tutaj. Ej, ty.
Czekaj, nie, to było trochę wyżej.
Ta kopalnia? Gdzie ty widziałeś kopalnię?
To nie, to było wyżej. O, tutaj, tutaj, widzę już ją.
O, coś tu jest, chyba jest jakaś dziura tutaj. <laughs> Pokaż, pokaż, co to jest. No ej ty, no w sumie dobra, nawet duże. O kurde. Ej, dobra, a mamy jakieś pochodnie? No nie mamy za bardzo pochodni, to trzeba węgiel nakopać. Dobra, dawaj, wchodzimy do tej ten.
No to, to jest ta kopalnia, chodź.
Dobra, dawaj, dawaj.
Tak, bo uważaj, bo tutaj, no, o, tutaj mogą być bomby.
O, lawa tam jest, dobra, tam jest jasno, dawaj tam chociaż. O nie, szkielet, uważaj, szkielet tam jest. Żebyś nie zginął.
Gdzie?
Dobra, węgiel mam, czekaj, mam węgiel, dobra, pochodnie stworzę, mam węgiel.
Okej, mniejsza. Kamień. Ma zombie.
Ja, ja nakopię węgiel, to tam jakoś spróbuję coś tam. Spró- po prostu spróbuj nie zginąć, tak?
Nie wiem, ja tutaj...
Spróbuj nie zginąć. Dobra, czekaj. Na razie wezmę to. Tutaj trochę... Uważaj, ząb jak do ciebie idzie, bo widzę.
Wie.
Dobra. Dajemy to szybko. Dobra. Ja mam osiem pochodni. Dobra. A, a ty... Dobra, czekaj, dam ci jedną. W sumie dam, dam ci jedną pochodnię. Albo połowę ci dam. Masz połowę?
Czekaj, chcesz siekierkę?
Y, mogę, możesz mi dać, możesz mi dać. W sumie jak telefon to też trochę trzeba nakopać tego.
Okej.
Znaczy, możesz zrobić, możesz zrobić.
Trzeba, bo mamy tutaj pół serduszka, trzeba tam chyba jeszcze... A tam jest miedź, dwa szkielety.
Masz siekierkę mi dać.
Czekaj, czy mi się zdaje, czy tam jest żelazo? Czekaj, podejdę bliżej.
Pokaż, jest to żelazo?
A tam jest żelazo.
Dobra, czekaj, to ja się zajmę szkieletem, to idź po żelazo. Dawaj, ja się zajmę szkieletem.
Ja mam pół serca i nie mam, i nie mam kamiennego kilofu.
Kurde.
Okej, dobra, zabiłem szkieleta, spokojnie.
Czekaj, już robię ten kilof, czekaj.
Dobra, ale tutaj ty jest... Ile żelaza tutaj jest, dobra, git. Jak na start to mega dobrze, chłopie.
Tam był jeszcze gdzieś, o to jeszcze jest drugi szkielet.
No widzę go, czekaj, no co... Czekaj, do węgiel tutaj też mam, dobra, to mogę jeszcze nakopać na przykład na przypalanie jedzenia, bo trochę z jedzenia.
A szkoda, że nie jesteśmy na snapshocie, bo tak byśmy ogarnęli sobie ten. E, zbroję z, z, z miedzi.
No, w sumie prawda.
E, pomocy.
A tam, od razu, od razu sobie po prostu z żelaza zrobimy. Ale uważaj, czekaj, bo ten szkielet może coś zrobić. O kurde. Chyba ja też zaraz zginę od szkieleta. Ej, ty serio <laughs> zginę też zaraz. Trzeba szybko jedzenie jakieś nafarmić.
Nie. Chodź, chodź dalej.
W sumie dobra, mam plan. Dałem ci pochodnie, więc sobie tam świeć, ja, ja szybko pójdę po jedzenie, bo trochę serio jest problem.
To tam idź po jedzenie, ja idę dalej.
Dobra, spoko. Ja zaraz tam do ciebie dołączę. Okej, dobra, świnkę znalazłem. Okej, mam świnkę. Więc będziemy musieli przepalić. Dobra, mam drugą świnkę. Dobra, czekaj, ja lecę po drugą świnkę. Okej. Mam trzy mięsa na razie, to będzie trzeba też w kopalni e, tego. Ale właśnie, masz piecyk? Bo ja nie mam na razie piecyka, nawet kobla nie mam.
Co ja mam piecyk.
Dobra, to lecę tam do ciebie. Te trzy na razie nam wystarczą. Bo na razie nam raczej wystarczą. Okej, czyli ten mob spawner już wi- chyba... Tak, wziąłeś wszystko, dobra, okej, okej, okej. Mm, dobra.
Dobra, mam dwadzieścia parę żelaza. A nie, przepraszam, trzydzieści trzy nawet.
O kurczę, to mega dużo.
Bo tutaj sporo tego było.
Okej, to jest woda jakaś rozlana w ogóle.
A tak, właśnie tą wodą spłynąłem. Tak jakby sobie przepalałem już to żelazo, jakby co.
Okej, dobra, ja tam w sumie schodzę do ciebie, bo... Kurde, ty, to jest głębokie.
No gdzie jak głęboki.
Bardzo głębokie to jest.
To znaczy tutaj trochę zamurowałem, żeby nas moby nie atakowały.
O kurde, widzę cię, dobra, siema, siema, jestem nad tobą.
Oj!
O kurczę, ty, to jest jakaś ogromna kopalnia, dobra. Gdzie masz ten piec? Żebyś od razu mi dał.
No tam się przepala już.
Gdzieś się przypala?
Chodź tutaj niżej.
Dobra, idę do ciebie już.
Żelazo się już tutaj przepala. I to naprawdę dużo tego żelaza.
Dobra, masz żelazo. Dobra, czekaj, na razie to żelazo wyjmę, na razie to jedzenie bardziej się teraz nada.
Ale... No właśnie żelazo też się przyda.
Na razie tak. No spo... dobrze, chłopie, ale...
Właśnie, że ja zapomniałem odstawić craftingu.
Dawaj to jedzenie, dobra. Jedno, jedno sobie wezmę i ty też jedno sobie weź. Dobra.
Czekaj, tam patrzę, czy tam nie widać, czy tam przypadkiem nie będzie widać diamentu.
No, no zobacz tam, bo ty jesteś dobry w takie gierki. Ty jesteś dobry w diamenty i w ogóle.
No wiem, jestem giga dobry w szkoleniu diaksów.
Ty w kopalni to jesteś mega dobry akurat. W kopalni jesteś mega dobry.
Ja czekaj, sobie wezmę trochę jedzenia i tam pójdę z czegoś, bo...
Dobra, masz jedno, masz jedno. W sumie masz dwa, bo ja, bo ja jestem najedzony. Yy, dobra, to jest...
Okej.
Czekaj, to jest... Masz, masz żelazny kilof?
No i nie, jeszcze nie mam.
Że, to ja ci mogę dać, bo ja przecież ja i tak zostaję tu, więc chodź. Chodź, dam ci żelazny kilof. Będzie ci prościej.
Daj.
Masz, masz żelazny kilof.
Czy w ogóle było to jakieś, jakieś jeziorko, czy tylko pojedyncza woda jakaś jest?
No to u góry tam jest, tam maksymalnie u góry tam jest.
Właśnie się pytam, czy to jest jakieś pojedyncze, czy to jest jakieś więcej tej wody?
Nie, to jest pojedyncze chyba, to jest chyba pojedyncze, to jest chyba pojedyncze.
No i...
No, no to musiałbyś wziąć tam z samej góry, tylko nie, nie, nie musiał, kurczę. Nie może zginąć wtedy za to, że wiesz, żebyśmy nie wrócili. Dobra, to, to skraftować wiadro?
Znaczy, no podbudowalibyśmy się blokami jakimiś.
Dobra, to na razie to ja sobie skraftuję siekierę. Żeby mieć po prostu. Okej. W sumie jak mam te trzy kości, to ja mogę w sumie... Dobra, zostawię sobie na razie.
Gdzie?
No dużo to... Ej, ty ogromne to jest, kurczę, naprawdę. Teraz widzę to. Mega ogromne to jest. Znaczy ja tak zobaczę stąd bardziej. No. Ej, uważaj! Mały zombiak cię za...
Zombie!
Mały zombiak cię zaatakował. Przeżyjesz co, czy nie wiesz?
Czekaj, to kopalnia jest jeszcze większa.
To dobrze, ale przeżyj. O kurde, do mnie weszedł! Ten gnojek. Kurde. Ej, ty, bo ja zginę. Ja zginę.
Przeżyć tam jakoś.
Nie, nie ma opcji chyba. Mam jedno serce. <gasps> Jednym sercem zostałem. Jednym sercem zostałem. O kurde. O, już nie dawaj tą pochodnię. Dobra.
Ja nie będę ryzykować sobie, bo... O, diamenty!
Diament masz? Dobra, ja ci dałem żelazny kilo. Dawaj, kop od razu. Kop od razu. Kop od razu, kop od razu. Ja tutaj spróbuję tego żwiru trochę dać, żeby, wiesz, mieć e, krzemień, bo...
To dużo tych diamentów. Przecież.
Dobra, ja skraftuję nogawicę.
Nie jest. Okej, ile tego jest? Ile to jest trud? I to nie, to nie jest ustawione jakby...
Kurde, jakiego zombiaka tutaj widzę. Dobra, czekaj, to może porobię to.
Nie wiem, jestem w to nie wierzę, ile tego jest.
Dobra, może go porobię, żeby tutaj no... Go nie ma. Nie dropnął nic, nie dropnął żadnego jedzenia, bez sensu. Dobra, a w sumie to, to możemy na razie. W sumie dobra, to zróbmy tak. Połowę tu, tutaj, dobra.
Nie, czekaj. Jakby tą main jaskinię, tą największą, już jakby przeszukałem w większości.
O kurczę, to, to jest mega ogromne.
Bo wiem, a to tam jeszcze ma jakieś takie mikro połączenie z kolejną jaskinią. To nie jest pojedyncza jaskinia, tylko są...
Co mi uciekasz? O, co jest?
Czekaj, bo...
Co mi uderzyło? Chyba ja serio zginę wtedy.
I powiem ci tyle, że bardzo dużo tego tutaj jest. Tych diamentów.
Jak na razie to ja próbuję przeżyć, chłopie, bo coś mnie uderzyło i ja mam dwa... No, półtorej serca mam dosłownie.
No nie wiem, siluj się tam jedzonkiem jakimkolwiek.
No nie mam, chłopie, nie mam jedzonka.
Później to jest problem. Nawet więcej zombiaka nie masz.
Dobra. Czekaj, bo tutaj jest raz, dwa, dobra, czekaj, to jest osiem i sześć.
Tutaj jest pusto.
Osiem.
Ja właśnie, a ty, tam, a ty przepalasz tam to żelazo?
Tak, mamy czternaście żelaza jeszcze. Czyli to czternaście żelaza już dla ciebie będzie na set, bo ja sobie skraftowałem klatę i ten. I spodnie to sobie też trzeba skraftować. To nie starczy na całego seta nam niestety.
Okej.
No to z, z tych pozostałych rzeczy po prostu zrobimy ten. Z tych pozostałych rzeczy po prostu zrobimy e, ten. Mm, z diamentowych po prostu robimy resztę rzeczy. Dobra, no.
No jakby, ja nie wiem, ja ci nie wiem, czy ci się w ogóle opłaca robić set. Bo to jest tak gigantyczna jaskinia.
No już, ja już, ja już, chłopie, ja już dla ciebie stworzyłem żelazną klatę i w sumie tyle. I dla siebie spodnie i...
Zresztą ja ci powiem tyle, to jest tak gigantyczna jaskinia, że ten no...
Dobra, dawaj to.
Że ja dosłownie po chwili kopania mam już chyba siedemnaście czy tam szesnaście diaksów.
Ile?
siedemnaście albo szesnaście. Bo nie mogę otworzyć ekwipunku, bo teraz sobie ten przelatuję tym wodą, bo no, muszę jakoś się wydostać.
Dobra, to musimy sobie... To... No to skraft... Dobra, to ja, i to ja ci i tak skraftuję. I ja sobie skraftowałem e, klatę i spodnie i tobie tak samo klatę i spodnie. Po prostu, a resztę zrobimy po prostu itemy i e, że rzeczy jakby i i ten, i hełm i buty po prostu zrobimy diamentowe sobie i tyle. Okej, no i w sumie na razie tyle.
Ja, ja teraz idę do drugiej części jaskini, bo tutaj, znaczy no, do drugiej jaskini, tak jakby, bo one są tutaj takim mikrotunelem połączone.
Dobra, ty się zajmij kopalnią i ty zaraz tutaj do mnie wrócisz. Co nie? I ja po prostu...
No o ile przeżyję, to wrócę, no.
I ja po prostu, nie wiem, albo tam wrócę do ciebie z jedzeniem, albo ty do mnie wrócisz. Ja na razie, no nie no, tym jedzeniem trzeba się zająć.
Czy by diaksy? O, diaksy.
Kolejne diaksy?
No, no ja by ja już mam na jednego całego seta diaksowego chyba. Bez itemów tych dodatkowych.
To bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Kurczę, to ej, ty mało coś zwierząt jest tutaj, bo jak na razie... W sumie to nawet żadnego zwierzęcia tutaj nie ma. Ja tutaj chodzę, a tu nawet jednego zwierzęcia nie ma. Tutaj wokół tego. Kurczę.
Wow. Nie wiem, ja tutaj muszę teraz jakieś manewry koło lawy robić, żeby... Żeby przeżyć.
Ej, naprawdę, żadnego zwierzęcia tutaj nie ma.
Jo, bro, wiesz co, wiesz, co spotkałem?
No.
Kolejny monster spawner. Tym razem z pająkami.
A ja znalazłem świnki wreszcie i raz z trzech świnek wypadło mi cztery steki.
O!
Z trzech. To trochę słabo chyba. Mogło być lepiej. Bambus mam bambus.
Zawsze mogło być lepiej, tyle ci powiem.
Bambusa to tam... O, owca jest, dobra, owce mam chociaż. Zresztą to dwie nawet owce mam. Zresztą zabiję.
Trzeba troszkę odeszłem od tego głównego cave'a i gdzie on był?
Yy, nie wiem. Kurczę. <laughs> Skąd ja mam to wiedzieć, jak ty tam jesteś, a nie ja? Jak na razie to ja się zajmuję jedzeniem. Na razie mam sześć jedzenia. Jakiegokolwiek. Sześć jakiegokolwiek jedzenia mam.
Zaszłem tak daleko, że, że spotkałem Lush Cave'a obecnie.
Ej, właśnie, bo ja kurczę piecyka żadnego nie wziąłem. Kurczę, ja to mądry jestem. Ja tam muszę teraz iść to przepalić, bo raczej...
Ej, mam pytanie, czy to naturalne, że w Lush Cave jest naturalna trawa?
Jak?
No, normalna trawa jest.
Gdzie? Tam? Czy jak?
No tak, to, no tak, to jest normalne, bo ja nie wiem, ja dawno w Minecraft nie grałem i się i nie wiem.
Dobra, ja zjadłem jedno surowe, żeby móc pobiegać.
Aksolot!
<laughs> Ty się ze wszystkiego cieszysz, chłopie.
No bo aksolotl, no bo aksolotle są cute.
Aksolotl! Aksol.
One są takie słodkie.
Ej, ty villagera zombie znalazłem.
No to nice. A ja znalazłem jakby podziemny kanion? Nie, kanion? Nie wiem, jak to nawet nazwać.
Czekaj. Przy tego villagera zombie przecież można ten... Ten, uleczyć, przecież to nie będzie takie głupie i wtedy villagera będziemy mieli.
No. No i tak i nie. Bo nie mamy obecnie wystarczających...
No czekaj, no złote jabłko to...
Czy to jest jakiś żart?
No trzeba znaleźć złote jabłko i po prostu potkę stworzyć. I będziemy mieli...
Ej, czy mam pytanie, czy to jest jakiś żart?
A co, zrobi... A co zrobiłeś?
Czy to taka nic, że znowu znalazł?
O szkur...
Znowu spawner, spawner pająków.
I czemu ja żadnych pochodni nie mam? To pochodni nie zebrałem? Musiałem pochodnie zebrać. Może ciemno to jest, dobra, czekaj.
Ja wiem, czekaj, bo u mnie jest tak ciasno teraz.
Jedna tam pochodnia w sumie nic nie zrobi. Dobra. Tego villagera nie można go zmarnować, bo przecież... E, villager to przecież to jest rzadki w sumie. Czekaj. Craftingu nie mam.
Cześć, Szymon.
No.
Moje szczęście jest dzisiaj naprawdę na gigantycznym poziomie.
Co ty takiego robisz, że ty masz takie szczęście niby?
E, nie wiem sam, chłopie, kolejny spawner znalazłem. Czekaj, są nici, to sobie wezmę, to będzie mogę, będę mógł sobie zrobić wędkę. Czyli moją dosyć ulubioną rzecz. <gasps> Enchanted Golden Apple!
U. Co?
I...
Nocza znalazłeś?
No koksa znalazłem.
Nocza? No czyli nocza, no.
Nocza znaczy się. Koks. Koks, koksa.
Co ty gadasz? Ej, serio?
No wiem, jakby serio? To się, co się dzieje z moim lakiem? Serio wow.
Ej. To zostawić go tego...
Nie, serio widzowie, wy sobie pomyślicie pewnie, że gram na jakichś cheatach, na X-Ray czy coś w tym stylu.
To...
Nie, ja gram clear. Więc jakby wow.
No nie wiem, czy ci zaufają. Czyli czekaj, czyli to spróbować zostawić go?
Czy F trzy plus H?
Spróbować, spróbować zostawić tego villagera tutaj po prostu, bo my, jesteśmy, my jesteśmy tak naprawdę pod nim, pod nim, bo to jest taka, takie kółko jest zrobione, czyli tak naprawdę...
Nie. A nie, to i tak jakby jak się od niego oddalić na ilość bloków, to i tak zniknie.
Dobra, to trudno, trudno. No i tak muszę, ja i tak muszę trochę też tam iść, żeby coś tam porobić też, żeby nie było aż tak nudno.
Nie wiem, jakby jest serio. Czekaj. Ty wiesz, co ja się uświadomiłem?
No.
Że skoro znalazłem mały fragment tunelu od mm, Mineshafta, jak to tam się nazywało, do tej opuszczonej kopalni, to znaczy, że obok, że niedaleko może być reszta tej kopalni.
Nie wiem, jakby...
Ej, to w sumie to i to iść tam do ciebie, czy ty już tutaj wracasz?
Znaczy no, już będę wracał powoli.
Dobra, zaraz zobacz, pokażesz mi, jaki tutaj lucik masz. No w sumie lud...
O, chłopie, bardzo mocny lucik.
Czy creeper tam może wybuchnąć? Chyba nie. O kurczę, szkielet mnie bije. Ej, właśnie, masz żela... chociaż dwa żelaza, bo trzeba tarczę zbudować przecież.
Jakby ja ze wszystkich spawnerów, jakie zlutowałem i znalazłem, mam szesnaście żelaza.
Dobra, okej. A diamentów ile masz?
trzydzieści osiem.
Ile? Chłopie, co ty tam robisz, ty masz tyle diamentów?
trzydzieści osiem.
Ej, ty, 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 ty.
O kopy.
Trochę podejrzane.
No jak bro, jak podejrzany, to po prostu mam laka i tyle. O, właśnie potem wracając tutaj, gdzie jest Ancient City, znaczy no, Biome Ancient City, nie wiem jak on się nazywa, widzowie napiszcie mi w komentarzu. Bo serio nie wiem, nie pamiętam.
No może się coś napisać. No, no, no.
To znalazłem jeszcze kolej, kolejną łożę diamentów i mam czterdzieści trzy diaksy już.
Spoko.
Więc jakby ten, no. Tylko żebym teraz Wardena nie zrespił przypadkiem, bo będzie, bo będzie po diamentach.
No, a ty, ale ty jesteś w tym mieście, czy gdzie ty jesteś?
Co?
Ale ty jesteś w tym mieście tego, czy jesteś po prostu w miejscu, gdzie są te bloki?
Czy no na biomie tym, bo na biomie też się res, może zrespić on. Nie.
Ja, ja zajdę tutaj trochę do ciebie, bo ja... z- Nie, po prostu, bo nudzi mi się. Trochę, więc wykopę żelazo, czekaj.
Nie wiem, serio, moje szczęście jest takie, że po prostu chłopie co chwilę znajduję te osiem e, tych diamentów w jednej rudzie.
Osiem? Osiem rud w jed... Osiem w jednej rudzie?
Tak, bo to jest maksymalna ilość diamentów, z tego co wiem.
No przynajmniej tak kiedyś było, teraz to w sumie nie wiem, czy tak jest.
A teraz też nie wiem, ale chyba dalej jest tak samo.
Bo jakby dlaczego by się w sumie miało to zmieniać? Jaka by to... Jaki był...
Nie, a jeżeli widzowie, nie wiem, na przykład się zwiększył ten limit i no to napiszcie w sumie, bo jestem nad ciekaw.
Ja w sumie nie wiem. Możliwe, możliwe, że zwiększyli, możliwe, że zmniejszyli i tam... Nie wiem.
No, zmniejszyli by nie zmniejszyli, jak już tylko zwiększyli.
Raczej, nie, raczej by nie zmniejszyli, to było przynajmniej nielogiczne. Kurczę, bo ja drewna nie mam, dobra.
No to. Jak coś, no to ja...
Ej, właśnie, powiem...
O, widzę kolejne diaksy, tylko one są dosłownie na suficie.
Dobra, mam plan. Wykop te ostatnie diaksy po prostu i...
Nie, jakby ja jeszcze jestem dosłownie przy tobie.
No i wracaj tutaj po prostu, bo jak... jak do, to w sumie dobrze.
O ta, to co czekaj, no to sobie zróbmy tak, ja pójdę odstawić tam tylko akselotla, pójdę wykopać diaksy i kończymy odcinek.
O, jesteś tu! Okej. Uważaj, tutaj czekaj, to ci trzeba zbudować. Dobra, przejdziesz?
A poza mam drugie wiaderko, więc jest S.
Dobra, zamykam się tam. Dobra. Pokaż swój asortyment. Pokaż, pokaż to. Zaczekaj trochę sobie. Masz też jedno jedzenie, bo pewnie... Co jest? Co? I serio nocza znalazłeś? Chleb? Przebicie dwa znalazłeś? O kurde ty, to mocne.
No.
I dobra widzowie, w następnym odcinku będziemy się zbroić i spróbujemy znaleźć jakieś fajne miejsce, więc mam nadzieję, że oczywiście te, ta seria, no seria w sumie, jak to w sumie nazwać? Te odcinki nasze się wam...
No, nie wiem, nie wiem, survival się przyjmie po prostu i tyle.
<laughs> Tak, survival.
Siema.
Że survival się przyjmie, no i zostawcie po prostu łapę w górę i suba. A teraz się żegnamy. Siema.